Cześć, tu Jaromir, witam w kolejnym odcinku z gry Stellaris. Od ostatniego mojego nagrywania tej serii Rasy Odkrywców minęło trochę czasu, więc musiałem sobie odświeżyć pewne informacje związane z aktualnym w tym momencie stanem naszej gry. Natomiast w międzyczasie zacząłem też grę poza, poza nagrywaniem, poza, poza YouTube'em, tak żeby nabyć troszeczkę więcej wprawy i móc troszkę lepiej Wam tłumaczyć czy pokazywać pewne rzeczy. I skupić się może bardziej też na rozgrywce, ponieważ tutaj no, zaczyna już w tym momencie nam wchodzić pewien aspekt strategiczny, mianowicie w jaki sposób będziemy się tutaj odnosić do innych ras. Co jeszcze? A propos istot krystalicznych, które napotkaliśmy w ostatnim odcinku, tu nagrałem specjalny tam odcinek poradnika, w którym wyjaśniłem, w jaki sposób możemy te istoty krystaliczne wykorzystywać. Generalnie otrzymaliśmy sonar krystaliczny, jego uaktywnienie wymaga uaktywnienia pewnego edyktu tutaj cywilizacyjnego i dopiero wtedy możemy wysłać tutaj statek badawczy i zapłacić odpowiednią ilość kredytów. Dziękuję Wam też przy okazji za komentarze. W jednym z nich zwrócono uwagę mi, że mamy troszeczkę mały tutaj przychód minerałów, w związku z czym postaram się to naprawić jak najszybciej. Może zacznijmy od, powiedzmy, nasz statek konstrukcyjny jest w tym momencie pusty. Tu jeszcze taka jedna ciekawa, miła cecha, którą zauważyłem. Jeżeli popatrzymy sobie na mapie galaktyki, to pod każdym, można powiedzieć, układem słonecznym mamy informacje związane z no, dostępnymi zasobami w tym układzie. Natomiast yy, można zauważyć, tak jak tutaj jest w naszym układzie słonecznym, że niektóre, powiedzmy, cyfry są na zielono podkreślone, niektóre na biało. Te na zielono oznaczają, że już tam mamy wybudowane jakieś stacje górnicze lub y, stacje naukowe, natomiast te na biało oznaczają, że jeszcze nie mamy, w związku z czym dzięki temu można się łatwo zorientować na mapie galaktyki, gdzie co jeszcze możemy budować. Tak można zauważyć, że w układzie Herna mamy cztery jeszcze niewykorzystane w tym momencie, niezabudowane, powiedzmy, minerały, więc myślę, że możemy rozpocząć tutaj budowę stacji górniczej. Co dalej? Nasze statyki badawcze tutaj sobie odkrywają w tym momencie, floty naukowe odkrywają poszczególne układy, więc je na razie zostawimy. Natomiast jeszcze a propos takiej naszej dalszej strategii postępowania, no budujemy statek kolonizacyjny, więc stoimy przed wyborem, którą planetę w którym układzie słonecznym będziemy kolonizować. I tu muszę przyznać, że mam pewien, pewne wątpliwości i no, z tą decyzją w tym momencie nie do końca jeszcze jestem, ją podjąłem. Przede wszystkim mamy układ, no może ten najwcześniejszy, Regis i planetę Regis trzy.
a właściwie Amarantine, która no, wygląda dobrze, możliwość zamieszkania osiemdziesiąt procent, powierzchnia powiedzmy no, nie jest zła, mamy sporo minerałów tutaj, w związku z czym no, na pewno będzie to dość dobrze, jak się rozwinie planeta, jeśli chodzi o produkcję. Ona jest dość mała, ale no nie jest tak, tak zła. Natomiast jeżeli chodzi o... Tutaj mamy pewne segmenty, w których porastają albo dżungle, albo wulkany, w związku z czym dopóki nie odkryjemy, no w tym przypadku technologii usunięcia gęstej dżungli, nie możemy jakby, no nie skorzystamy tutaj z tych pól. W związku z czym no, są pewne przeszkody tutaj, jeżeli chodzi o kolonizację planety Amarantine, natomiast no, mamy dość, dość tutaj parę zasobów ciekawych. Jeżeli chodzi o planetę Regis, przepraszam, nie Regis, tylko Mindare w tym przypadku, mamy planetę Michelson. Ona jest większa, no też ma sporo tutaj niestety przeszkadzajek, które blokują nam pewne segmenty, w związku z czym te przeszkody terenowe trochę, trochę nam blokują. Też mamy sporo tutaj, no ta planeta też ma spory potencjał. W związku z czym no, muszę się zastanowić właśnie, którą z nich ewentualnie w pierwszej kolejności będziemy kolonizować. Obydwa te układy słoneczne są w naszym sferze wpływów, więc w zasadzie nikt nam tego nie podkolonizuje. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to nie tak, że to właśnie tak funkcjonuje w tej grze. Natomiast mamy jeszcze z pozostałych planet, mamy planetę Dojek. I tutaj jest pewien problem. Z jednej strony jesteśmy już bardzo blisko tutaj granicy z Imperium Rosji, która, co gorsza, ogłosiła nas rywalami. W związku z czym no, oni są ksenofobiczni, więc chcą mieć spokój, więc podejrzewam, że na pewno nie będą zadowoleni, jak wybudujemy im tutaj, skolonizujemy im planetę. Ale jeżeli sobie zobaczymy na zasoby w, w systemie Dojek, dziewięć minerałów, no myślę, że tu warto w tym momencie rozważyć tą opcję, zwłaszcza że otwieramy sobie troszeczkę w pewien sposób drogę do tych dwóch, no powiedzmy w ten obszar kosmosu. Tu jeszcze nie wiemy, co generalnie jest w tych układach słonecznych. Tu na pewno mamy projekt specjalny, ale mamy jeszcze za słabo w tym momencie, za słabych naukowców, bo nie mamy ich na poziomie piątym. W związku z czym tutaj wygląda na to, że jest dużo pozostałości po pierwszej lidze, czyli tych cywilizacji prekursorów, przodków. W związku z czym zastanawiam się, czy nie warto tutaj zaryzykować po prostu jednak kolonizacji planety Dojek na początek. Natomiast no, jeżeli sobie popatrzymy na naszą siłę militarną, no to oni mają troszeczkę większą, więc wypadałoby rozpocząć troszkę budowę w tym momencie korwet.
Um, tak żeby trochę jednak... Aha, w tym momencie budujemy w ogóle statek kolonizacyjny, więc nic nie zbudujemy oprócz tego. Żeby jednak mieć troszeczkę więcej, większą siłę militarną na wszelki wypadek. Drugie imperium, Adex, oni w tym momencie, no powiedzmy, założyliśmy też ambasadę, te relacje się poprawiają, w związku z czym wydaje mi się, że na tym polu na razie mamy dość dobre relacje. Poza tym no, nie mamy jakby takiej wyraźnej granicy. Tak więc, tak więc tyle tytułem takiego wstępu i podsumowania tego, co do tej pory było. Może odpocznijmy, odblokujmy upływ czasu. No i zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Jeszcze mamy, z tego co pamiętam, w rejestrze sytuacyjnym te wybory, które żeśmy minęli i został wybrany prezydentem Alicia Eugera, została wybrana. No, jej obietnica to jest wybudowanie stacji dla górników. No więc jedną już zaczęliśmy budować. W ciągu pięciu lat wypadałoby skończyć, bo, bo tyle trwają mniej więcej kadencja u nas, w naszym systemie rządów. No, wypadałoby skończyć tą obietnicę. Wypełnić ją. Co jeszcze tutaj? No, mamy trochę tutaj jakby w tych pozostałych układach różnego rodzaju istot. Podejrzewam, że te krystaliczne istoty musimy po prostu albo no, zniszczyć, albo, po prostu, no, albo odpuścić sobie te układy. Natomiast tutaj generalnie no, jest jakaś jedna planeta nadająca się do zamieszkania. Więc myślę, że będziemy mogli posłać któryś statek badawczy, jak będzie wolny, i ten edykt nasz w tym momencie wprowadzić, aby sobie móc szybko jakby wyeksplorować, co jest w tych układach. No nic, przyspieszmy trochę upływ czasu, bo na razie się nic takiego nie dzieje. Budujemy sobie wszystko. Ziemia za chwilę ukończy statek kolonizacyjny. Spotkanie Rixis Civilization. Dobrze, spotkaliśmy jakichś nowych, że tak powiem. Wykryliśmy, że Ortyry zamieszkane jest przez, przed, przez przedkosmiczną cywilizację. Skażenie atmosfery i lekkie zanieczyszczenie widoczne z orbity wskazują na istnienie dużej społeczności epoki maszyn. Zdaje się, że potrafią podróżować w powietrzu, a fabryki w miastach zajmują się masową produkcją. Powinniśmy zbudować posterunek obserwacyjny nad ich światem, aby bliżej przyjrzeć się temu gatunkowi. Czyli tu jest w tym momencie, to jest który ten Urtyry, gdzie jest ten Urtyry? Hmm?
Nie do końca wiem w tym momencie, w którym miejscu jest ta planeta. Spróbujmy ją znaleźć. A, nie tak. U, R, Y. U. A, tu jest. O, właśnie, tu jest. To jest w układzie Binami. Mamy na tej planecie cywilizację z epoki maszyn. Czyli generalnie jest to, to powiedzmy, jest to taka mniejsza cywilizacja, która jeszcze nie potrafi podróżować w kosmosie, natomiast jest na etapie w tym momencie no, takim powiedzmy wczesnoindustrialnym z tego co wynika. W związku z czym no, póki co możemy powiedzmy ich badać na różne sposoby. To myślę, że warto byłoby w tym momencie, tak oni wyglądają. Myślę, że w pewien sposób będziemy się tutaj jakby nimi też zajmować, ale to wszystko zależy, dlatego że oni są gdzieś daleko. To jeżeli skolonizujemy planetę Dojczek, no to w tym momencie będziemy mieć do nich bliższy dostęp. Natomiast jeżeli nie skolonizujemy, no to prawdopodobnie o Rosji się tutaj rozprzestrzenią i w zasadzie no nie będzie to miało dla nas większego znaczenia. Eee, Okej. No to na razie jest to interesujące. Ciekaw jestem, czy w rejestrze sytuacyjnym coś się pojawiło. Nic się nie pojawiło. Flota wykonała rozkazy, ok. Czyli tą flotę konstrukcyjną może jeszcze tutaj wybudujmy kolejny.
Construction complete. System survey complete.
Ok. Statek badawczy możemy wysłać w tym momencie tutaj do układu Kras.
Research complete.
Nowe badania. Mamy maksymalne montażownia korwet. To jest ciekawe, dlatego że w tym momencie, jeżeli chodzi o... Może zatrzymam na chwilę upływ czasu, aczkolwiek też miałem komentarz, żeby tak często nie zatrzymywać. Natomiast no, tutaj parę rzeczy mamy do... Chciałem omówić spokojnie i jednocześnie zdążyć zareagować z pewnymi rzeczami. Mamy odblokowanie modułu montażownia korwet, czyli w tym momencie możemy zmodyfikować nasz kosmoport, aby szybciej budować korwety, co się nam, myślę, przyda, ale musimy też wybudować kosmoport drugiego poziomu.
Dobrze, jeżeli chodzi o następne badania, są również ciekawe, dlatego że tak, przetwarzanie betariańskie od, pokazuje nam zasób dodatkowy kamień betariański. To jest jeden z tych strategicznych zasobów, które daje nam w tym momencie jakieś dodatkowe bonusy, na przykład betariańska elektrownia wytwarza znacznie więcej energii. Tutaj mamy coś egzoszkielety, czyli to jest bardziej wspomaganie w tym momencie armii lądowych. Pociski jądrowe, moduł obrony rakietowej, pociski jądrowe. To by się nam przydało do rozbudowy troszeczkę i zmodernizowania statków naszych, ale myślę, że ten dodatkowy zasób również warto wiedzieć, w którym miejscu się będzie znajdował. Hmm, układ binam jest zbadany, budynek ukończony. Ok, czyli możemy sobie w tym momencie, myślę, że wybudować kolejną korwetę. Natomiast nasz statek kolonizacyjny na wszelki wypadek razem z tymi wszystkimi korwetami wyślijmy do... O, to już jest w sferze wpływu, do układu Dojczek. A stój, bo ja nie chcę tam generalnie... No dobra, już poleciało. Tu mamy jakiś wroga. Statek kolonizacyjny. Spróbujmy skolonizować jednak Dojczeka. Może się to oczywiście źle skończyć, no ale powiedzmy, załóżmy, że się nie skończy źle. O! Mam nadzieję, że zdążymy przeskoczyć dalej. Regeneracja po skoku.
Anomaly found.
Mam nadzieję, że zdążymy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok.
Construction complete.
Zdążyliśmy przeskoczyć. Super. Anomalie trzydzieści pięć procent możemy zaryzykować. Co tu mamy? Construction, budynek, kolejkę budowy. Aha, czyli wybudowaliśmy tutaj tą korwetę. Wybudujmy jeszcze jedną. Statek kolonizacyjny leci. Okej. Dobrze. Czy mamy w tym momencie... Można od razu zauważyć, że spadły nasze dochody energetyczne. To wynika właśnie z tego statku kolonizacyjnego, który... Um, może najpierw go spokojnie wyślę tutaj, albo w ogóle dajmy mu od razu do kolonizacji tej planety.
Skolonizuj planetę. Ale tu co jest istotne, no to jest istotne, w którym miejscu umieścimy nasz budynek administracyjny, który po rozbudowie będzie dawał bonusy do tych obok pozostałych, pozostałych pól, segmentów. No tutaj mamy troszeczkę niedostępnych tych, więc myślę, że najlepiej byłoby gdzieś, no tutaj byłoby do, tutaj może. Mamy raz, dwa, nie, to chyba bonusy działają chyba prawo w lewo. Więc na pewno będziemy mieć tu bonusy. No moglibyśmy tutaj, natomiast nie wiem, czy w tym momencie nie tracimy do końca tego pola przy... Jeżeli budujemy jakiś budynek, który się nie zgadza, to tracimy. Jeżeli nie budujemy, to nie wiem. A głupio byłoby stracić tutaj tę, ten bonus. Chyba że zaryzykujemy. Zaryzykujemy. E, najwyżej no po prostu będzie mniej optymalnie w tym momencie planeta. Tu jest jakiś nowy w tym momencie ten, to zaraz zobaczymy. Sobie spokojnie zapoznamy się z tym komunikatem. Natomiast to, co chciałem jeszcze w międzyczasie zrobić, to zobaczyć na te edykty sonar krystaliczny. On generalnie jakby kosztuje w tym momencie zero przecinek osiem punkta wpływów miesięcznie, ale możemy go włączyć na chwilę edykt. Edykty możemy włączać i wyłączać w zasadzie jak chcemy, natomiast polityki trwają przez określoną ilość czasu. To znaczy, jeżeli wybierzemy na przykład prawa wyborcze dla wszystkich gatunków, które zamieszkują nasze planety, no to nie będziemy mogli tego zmienić przez pewien czas. Ale nie pamiętam już jaki, ale to ileś tam lat powiedzmy jest. Dobra, włączmy ten sonar krystaliczny i wyślijmy nasz statek badawczy. Może tutaj, ponieważ tu znajduje się planeta, więc warto byłoby zbadać ten układ. On oczywiście ma ustawiony postawę floty unikającą, więc od razu jakby wróci, ale będzie mieć możliwość zareagowania i wydania trzydziestu kredytów na zbadanie natychmiastowe tego układu. A dobrze jest wiedzieć, co tam się znajduje. E, dobra, wróćmy, co tu się dalej dzieje. Um, gęste opary. Grumium to jeden A, czyli tutaj to toksyczne pustkowie, ale nasze skany wskazują, że nie zawsze tak było. Ten świat został zniszczony przez wymarłą cywilizację, która powszechnie wykorzystywała toksyny i paliwa powodujące zmianę klimatu. Na pewnym odległym wzgórzu, znajdującym się w pobliżu jednego z wielkich miast, odkryliśmy jedyny działający obiekt. Jest to fabryka robotów opuszczona i otoczona pojazdami wojskowymi, które są tak zniszczone, że rozsypują się pod dotknięciem. Fabryka jest obca i tajemnicza, ale może dostarczyć nam materiałów do badań. No i teraz tak, mamy dwie, dwa możliwość, w tym dwie możliwości. Jedna jest dzięki naszej dostępna, ponieważ mamy, czy w zasadzie nasz naukowiec ma cechę biegłość w technice rakietowej. Odpo-, opowieść z morałem udostępnia edykt imperialny Inicjatywa Lepszej Energii.
O, nie wiem, z czym się wiąże ten edykt, czyli podejrzewam z większym, powiedzmy, albo z większym zwiększeniem, znaczy zwiększeniem dochodu energetycznego, albo nie wiem, zobaczymy. Gremium jeden dostaje modyfikator wymarła zrobotyzowana cywilizacja, plus pięć punktów tutaj badań technicznych. No to jest całkiem fajne, tylko zakładając, że w ogóle będziemy w stanie tutaj cokolwiek skolonizować albo wykorzystywać. Um, nadaje się do zamieszkania, nie została zbadana, więc nie wiadomo, co tam jeszcze jest. A możemy coś, spróbujmy uruchomić roboty. Hmm. Ja myślę, że można byłoby spróbować uruchomić te roboty i zobaczymy, co się z tego będzie, z tym będzie się wiązało. Podejrzewam, że będziemy mieć dodatkowe bonusy tutaj na tej planecie. Hmm, no nie wiem. Hmm. Okej, spróbujmy uruchomić roboty.
Situation log updated.
Mamy tutaj ujemny bilans, ale dobrze, to jakoś sobie z tym poradzimy.
Construction complete.
Zaraz powinniśmy mieć tutaj możliwość zbadania tego układu natychmiastowego. Napotyka krystaliczne stwory, no oczywiście na, za pomocą zmagazynowanej energii nasze statki mogą ostrzelać te istoty intensywnym, nieszkodliwym impulsem wysokiej częstotliwości e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu w mgnieniu oka zbadamy cały układ. No i mamy tak, trzydzieści, co prawda jesteśmy na ujemnym bilansie, ale myślę, że tyle możemy w tym momencie wydać. I zaraz zobaczymy, co w tym układzie się tutaj mieści. Hop.
Evading hostile fleet.
No w zasadzie nic takiego ciekawego. Dużo badań fizycznych. Planeta niezdatna w tym momencie do zamieszkania. Więc nasz statek sobie będzie wracał. Nie wiem, czy będziemy badać w tym momencie system Beznar, czy jest sens. Statek kolonizacyjny zmierza do w tym momencie naszej planety, którą chcemy skolonizować. I zaraz powinniśmy rozpocząć kolonizację. Co tu jest? Unika wrogiej floty. Dobrze, to nic ciekawego. No i? A, tutaj lecimy. Tam są ci, powiedzmy, na statek badawczy, ale za późno. Za późno, za późno, za późno. Ciekaw jestem, czy jeżeli skolonizujemy to, to te badania fizyczne znikną z tego, z możliwości zbudowania stacji. Okej, nie zniknęły. Przynajmniej na razie.
Teraz zniknęły. Ok. Nasz statek kolonizacyjny gładko wylądował w okolicy delty dużej rzeki na jednym z kilku kontynentów świata Theia. Ten umiarkowany, zalesiony region będzie idealnym pierwszym lądowiskiem. Okręt został na stale zamieniony w centrum administracyjne nowej osady, a rdzeń jego reaktora posłuży po usunięciu za tymczasowe źródło zasilania kolonii. Wokół prężnego kadłuba okrętu wyrosły, wyrosły setki małych namiotów i gotowych schronień, gdy koloniści zaczęli masowo opuszczać pokład. Ludzie mają już swoje pierwsze miasto na obcym świecie. Zyskano badania techniczne sześćdziesiąt. No super. No na razie nasz zasięg wpływów jest bardzo mały, ale myślę, że to nam daje taki skok tutaj. No i z czasem będziemy mogli troszeczkę tutaj, wydaje mi się, więcej uzyskać pola. Natomiast kolonizacja planety troszkę trwa. Przede wszystkim i kosztuje osiem miesięcznie i dwanaście miesięcy do ukończenia. Więc zanim ta planeta rzeczywiście cośkolwiek będzie sobą reprezentowała, no to trochę potrwa. Tutaj mamy tak, mamy korwety, tu mamy jeszcze flotę konstrukcyjną, tu jest jakaś jedna korweta, więc myślę, że ją wyślejmy tutaj.
System survey complete.
Powinniśmy zdążyć. No te Space Ameba nam trochę przeszkadza tutaj, zwłaszcza że te systemy należą do cywilizacji Rosji. Dobra. Tego wyślijmy w zasadzie nie wiem gdzie. Czy tu jesteśmy w stanie? Nie można trasy, więc tutaj niewiele jesteśmy w stanie zrobić. No chyba że odkryjemy sobie ten system Beznar. Natomiast drugi statek badawczy niech bada ten układ. A statek konstrukcyjny załóżmy tutaj kolejną. Gdzieś tu powinna być jeszcze jedna. O, San Fernando. Tu możemy zbudować stację górniczą. I w tym momencie mamy obietnicę dla górników, jedną z czterech już zbudowaną. Pozostawione maszyny. E, tu możemy badania w tym momencie zrobić. O, sonar krystaliczny. Dobra.
Evading hostile fleet.
To jest w systemie Beznar, dobra.
Research complete.
Zobaczmy, co tutaj się znajduje. No w zasadzie trochę minerałów i naukowych. No, okej. Okay. Ekosymulacja, subsydia rolnicze, co nam to daje? Edykt, farma hydroponiczna dwa, ok, czyli będziemy sobie mogli rozbudowywać. Co dalej mamy? Moduł orbitalnych farm, zasięg granic, ambicje galaktyczne plus dwadzieścia procent. To jest fajne, a tu jest miesięczne wpływy plus jeden. Ale plus jeden czego? Aha, wpływów, wpływów, no tak. Ja myślę, że jednak zasięg granic spróbujmy. Może się nam przydać. Statek badawczy, no niewiele w tym momencie możemy zrobić dalej. <clears throat> Wydaje mi się. Jeżeli byśmy uzyskali możliwość przelotu przez to imperium, no to byłoby fajnie. Natomiast no na razie nie mamy takiej możliwości. Co spotkaliśmy? Tembolon Civilization. Wurkawnet zamieszkany jest przez przedkosmiczną cywilizację. Mamy dowody wskazujące na to, że ujarzmili oni potęgę atomu, a wiele krajów może dysponować bronią jądrową. Istnieje wysokie prawdopodobieństwo nagłego zdarzenia, które doprowadzi ich do samozagłady. Powinniśmy zbudować posterunek obserwacyjny nad ich światem, by bliżej przyjrzeć się temu gatunkowi. Interesujące. To jest gdzieś w tym układzie. Czyli tutaj mamy, można powiedzieć, takie dwie cywilizacje przedwarpowe. No nie możemy na razie łączności nawiązać, bo oni są zbyt... O, jacy śmieszni. Grzyby. Należą do gatunku grzybów. No super. Posterunki obserwacyjne myślę, że będziemy może z czasem tutaj robić. Może spróbujmy tam podesłać. Nie wiem, czy posterunek obserwacyjny w tym momencie budujemy statkiem konstrukcyjnym, ale to sprawdzimy może w następnym odcinku. Na razie myślę, że no możemy sobie troszeczkę jeszcze dobudować korwet. Nie rekrutacja, tylko zbuduj korwety, przynajmniej jeszcze jedną. Tak, żeby troszeczkę mieć większy w tym momencie siłę militarną na wypadek agresji ze strony Rosji. Oni widać też tu gdzieś skolonizowali, więc w zasadzie, uwzględniając, że tu mamy dość daleko, no to zablokowali nam w tym momencie
System survey complete.
Zablokowali nas dalej. Naukowiec awansuje na nowy poziom, ok. I system zbadany. Hmm. Czy możemy gdzieś dalej polecieć? No, jest w zasadzie poza zasięgiem. Tak, w zasadzie nic w tym momencie nie jesteśmy w stanie tutaj dalej badać. Wszystko jest poza naszym zasięgiem. Utknęliśmy między dwoma cywilizacjami. No pytanie, co dalej z tym powinniśmy zrobić? Czy powinniśmy z czasem rozbudować jednak swoją militarną siłę i zaatakować, no i to imperium w tym momencie <clears throat> usunąć? I być może wtedy udałoby się nam, o może stąd udałoby się nam już przelecieć dalej. No zobaczymy. Na razie mamy na głowie kolonizację świata nowego, tej. No i rozbudowę dalszą kopalń, do tego jeszcze rozbudowę militarną. No i ewentualnie będziemy móc spróbować obserwować tutaj te protocywilizacje, które jeszcze nie są, powiedzmy, cywilizacjami kosmicznymi. To tyle na ten odcinek. Zapraszam do kolejnego. Cześć, do zobaczenia.